A pensyjka kulturalnie. W okienku, w kopercie, paseczek się tylko podpisywało. Człowiek odchodził i dopiero po drodze robił przelew. Kiedy środki docierały na konto, zaczynał czuć inflację w koszyku walutowym. Zaczynały się wahania kursu, a w domu czekała kontrola bankowa. Bankowo kontrolowała. Gdzie byłeś? Z kim piłeś? Gdzie ulokowałeś środki? Kochanie, nie uwierzysz, zainwestowałem w siebie. Ja nazywam się Cezary Pazura, a wy nie. Ja jestem aktorem filmowym. Ja nigdy nie występuję dla żywych ludzi. Wszyscy jesteśmy czynni, wszyscy coś robimy, wszyscy działamy, wszyscy zarabiamy i wszyscy płacimy. Czy tego chcemy, czy nie, płacimy. Dlatego ja uważam, że trzeba oszczędzać. Kobiety są w tym dobre. Nie, naprawdę, babki są najlepsze w oszczędzaniu. Po co szukać daleko? Moja żona. Jezus, jaka ona jest oszczędna. Ona codziennie mi oszczędza informacji, ile pieniędzy wydała. Codziennie. Widzisz, ja nigdy nie usłyszałem od niej, opatrz, jaką fajną torebkę sobie kupiła. Nie, ja zawsze słyszę, Czaruś, nie uwierzysz, jaka to była okazja. I ja, kurde, nie wierzę. Ja się nie gniewam. Nie, jestem miły, mi jest wszystko jedno, bo mnie stać. Bo ja mogę. Bo ja nie chwaląc się, panie Marku, ja mam idealny rozmiar dla kobiety. No zaraz pokażę, spokojnie. To nie róbcie fotografii, bo się rozejdzie. Wiecie, jaki jest idealny rozmiar dla kobiety? 8,5 centymetra. Jeszcze nie powiedziałem do końca, już krytyka. <laughs> Idealny rozmiar dla kobiety 8,5 cm na 5,5 cm. Ta-da!
450 koni pod maską. 280 leci jak chcesz. 5 sekund do stówy. Niskoprofilowe kapcie. Za same kapcie można pojechać na Karaiby na miesiąc z całą rodziną w sezonie. Za same kapcie. I to wszystko dawaj! Rusza na polskie dziury. I to wszystko dawaj! Rusza za kawalkadą tirów. 30 na godzinę. To ja wtedy zaczynam rozumieć stwierdzenie i powiedzenie poznaj siłę swoich pieniędzy. Rozumiecie to? Ja poznaję, bo ja zauważyłem, że jak ja trochę pieniędzy zarobiłem, to ja odkryłem sobie nowe potrzeby. Ja tak wczoraj przygotowałem się do wizyty w Novision. Mówię, trzeba się ogolić i tak patrzę w lustro, mówię, golę się, mówię, Cezary, Boże, jak ty mogłeś żyć do tej pory bez tej kabiny prysznicowej, z hydromasażem, sauną, lustrem, wyjściem z werandą i szafą trzydrzwiową. Jak ja mogłem bez tego żyć? Ja nie będę miał? Ja nie kupię, pa! Aha! Uważaj i dawaj, i kredycik, i debecik, i jedna karta, druga, trzecia, i kredycik hipoteczny. Tak, i konsolidacyjny, i jakieś wszystkie, jakie są. I co, i co, i co, i o.
To, co bank złączy, człowiek nie ma prawa rozłączyć. Tak mi dopomóż dział windykacji. Amen.